Adrian Zandberg z partii Razem, która nie należy do zwolenników partii Jarosława Kaczyńskiego, a wręcz przeciwnie, zauważył w obecnej ekipie rządzącej koryciarstwo. Co miał poseł Zandberg na myśli? Posłuchajmy.
Wysoka Izbo, pośmialiśmy się przy wniosku pana posła Sachajki, ale sprawa jest poważna, bo naprawdę nie ma tygodnia, żeby media nie ujawniły kolejnych aparatczyków powtykanych do spółek. Wczoraj Onet pokazał, co się dzieje na kolei, panie ministrze Klimczak. Upychacie tam przegranych wójtów, krewnych i pociotków polityków, ludzi o żadnych kompetencjach, którzy z koleją nie mieli nic wspólnego. I to się powtarza, to było już w agencjach, w ośrodkach doradztwa, w jakichś nawet nieszczęsnych hotelach. Panie ministrze, to jest naprawdę żenujące i to jest ordynarne koryciarstwo, które, tak się nie cieszcie, niczym się nie różni od tego, co PiS robił w poprzedniej kadencji. Ja mam tutaj przed sobą magazyn z biegiem szyn. Czytam i naprawdę ręce opadają. No, facet spod znaku koniczynki zajmował się zdrowiem i kanalizacją, ale teraz nagle odkrył w sobie duszę kolejarza i trafia do strategicznej linii hutniczej szerokotorowej. I takich historii tam są dziesiątki. Niestety z wielu partii rządzących, nie tylko z PSL-u. Przepraszam, ale to jest kpina, a nie poważne zarządzanie majątkiem publicznym. I to się naprawdę niczym nie różni od tego, co uprawiał w poprzedniej kadencji PiS.
Dziękuję.
Miały być przejrzyste konkursy, miały być przejrzyste zasady, miało być wszystko jasne i niestety wszystko jest jasne.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Panie pośle. Panie pośle.
Znaczy panuje zasada, kto ma kolegę ministra, ten zostaje synekurę.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję bardzo, panie pośle. Czas minął. Dziękuję bardzo, panie pośle.
W pewnym sensie wypowiedź Adriana Zandberga kontynuował poseł Zapałowski z Konfederacji, który nawiązał do sytuacji w sektorach leśnictwa i łowiectwa.
W Ministerstwie Klimatu i Środowiska, w Departamencie Leśnictwa i Łowiectwa, który kieruje pan Michał Dorożała, zostały zlikwidowane wydziały. Wydział Gospodarki Leśnej, Wydział Łowiectwa, Wydział Nieruchomości Leśnych, Wydział Szkolnictwa Leśnego. Zostali zwolnieni ludzie, którzy byli jeszcze zatrudniani przez poprzedni rząd Platformy Obywatelskiej. Po co? No chodzi tylko o to, że trzeba gdzieś zatrudnić aktywistów, którzy niektórzy wieszali się gdzieś tam po drzewach czy blokowali. Proszę państwa, dochodzi do dewastacji gospodarki leśnej w Polsce. I ja to nie mówię tutaj politycznie, tylko państwo zwróćcie uwagę, co się dzieje w tym wydziale.
No cóż, nic nowego, każda przecież partia realizuje z zapałem ustawę o koryciarstwie, wręcz wzorowo. Czy to się kiedyś zmieni? Tylko wtedy, kiedy nie będzie żadnej spółki Skarbu Państwa, a do Sejmu będą wchodzić ci, którzy coś w życiu osiągnęli.